Kolejny pomysł na lunch, przystawkę. Warzywa gotowane na parze w pesto, na puree z kalafiora. Zaczynamy. Produkty, których będziemy dzisiaj używać do ugotowania dania, to warzywa. Dzisiaj wybrałem groszek cukrowy, fasolkę szparagową, brokuła i marchewkę. Sól i pieprz, płatki drożdżowe. Płatki drożdżowe tak naprawdę dodają w daniach wegańskich takiej kserowej nuty, a dodatkowo są świetnym źródłem witamin z grupy B. Co jeszcze potrzebujemy? Orzechy włoskie, kolendra, rukola, bazylia. Możecie użyć jednego zioła, możecie użyć 10. Bawcie się smakami, nie bójcie się zmian i eksperymentów. Kuchnia to przecież zabawa. Co ponadto? Kalafior, szalotka albo biała cebula, rozmaryn, czosnek, dwie rodzaje oliwy. Ta z wytłoczyn oliwnych do smażenia, ta extra virgin do pesto. Zaczynamy nasz przepis od puree z kalafiora. Kroimy szalotkę w dość grubą kostkę, nie musimy specjalnie jej cienko kroić, ponieważ i tak to będzie na koniec wszystko blendowane. Do tego czosnek, wystarczy go delikatnie zgnieść, delikatnie posiekać. Ustawiamy mały rondel na gazie i wlewamy oliwę z wytłoczyn oliwnych. Dodajemy czosnek i cebulkę i czekamy, aż ona nam się troszeczkę zeszkli. I w tym czasie możemy pokroić kalafiora. To na pewno skróci czas gotowania. Kalafior już pokrojony. Dodajemy go do podduszonej cebulki z czosnkiem i zaraz delikatnie posolimy. Kalafior przekładamy na troszkę mniejszy ogień. Dodajemy troszkę wody, tak tylko żeby tworzyć odrobinkę pary. Przykrywamy i możemy o nim zapomnieć na jakieś 15 minut. Żeby utrwalić chlorofil zawarty w zielonych listkach, wystarczy odrobinkę, tak dosłownie na 2-3 sekundy wrzucić listki do wrzącej wody. Blanszujemy je wtedy. Schładzamy od razu w zimnej, lodowatej wodzie, najlepiej woda z kostkami lodu. Teraz wystarczy je dokładnie odcisnąć z wody i wykorzystasz już do zrobienia pesto. Wystarczy te zioła dokładnie przesiekać. Bierzemy moździerz. Zaczynamy od orzechów. Do tego sól, pieprz, zawsze świeżo mielony, płatki drożdżowe. Mały ząbek czosnku. Zaczynamy ucierać nasze orzechy i czosnek. Dodajemy ziół Kiedy już będzie dobrze roztarta cała masa, dodajemy oliwy. Możemy zająć się już warzywami na parze. Najpierw te, które będą najdłużej się gotowały, czyli marchewka. Im cieniej pokroimy te warzywa, to tak naprawdę szybciej nam się ugotują. Koszczek do parowania. Myślę, że możemy dodać również naszą fasolkę szparagową. Wkładam na sam dół i po 5 minutach dołożę brokuła i groszek cukrowy. Myślę, że kalafior jest na tyle miękki, że możemy go zacząć blendować. Zdejmujemy z ognia. Dodaję mleko kokosowe, sól, pieprz świeżo mielony i rozmaryn. Używam samych igieł. Myślę, że nasze puree jest gotowe. Odstawiamy je w ciepłe miejsce. Marchewki i fasolka są już prawie dobre. Dokładam brokuła i groszek cukrowy. Za 5 minut wszystko już będzie gotowe. Warzywka są już gotowe. Czas złożyć nasze danie. Wkładamy ładną kompozycję. Wszystko świeże, nieprzegotowane. To chyba najważniejsze. Myślę, że nie zaszkodzi, jak je troszeczkę posolimy. Trochę listków, które znajdują się w pesto. No i chyba całość wymaga odrobiny puree. No i to pesto, które utarliśmy w moździerzu. Dosłownie kilka takich dużych kleksów. Ono jest bardzo intensywne w smaku. Nie mogę się doczekać, aby spróbować to danie. Świetne połączenie. Kremowy kalafior, lekko gorzkawy rozmaryn, bardzo aromatyczne pesto. Warzywa tak jak lubię. Chrupiące, pełne swojego smaku. Jeżeli smakował Wam ten przepis, zasubskrybujcie mój kanał i w ten sposób nie ominie Was żaden kolejny odcinek. Pamiętajcie też, że możecie komentować i dawać mi znać, jak Wam poszło z moim przepisem.